No, to jestem w kraju, wpadłem w wir tego, co się dzieje u nas. Oczywiście wybory, które mają być, które nie zostały zresztą ogłoszone, a już powinny być ogłoszone. Czyli przez te czterdzieści dwa dni, jak ja byłem za granicą, burdel się u nas nie zmienił. Poza jednym wyjątkiem, że no, jest nowy kandydat na prezydenta, pan Trzaskowski. Ja do tej pory często starałem się trzymać tak troszeczkę z boku od, od polityki, tej takiej wielkiej polityki, ale tutaj muszę powiedzieć, że bardzo jestem zadowolony, że pan Trzaskowski został kandydatem. Nie jest to totalnie moja opcja polityczna, bym tak powiedział, ale słuchajcie, prezydent to jest przede wszystkim funkcja reprezentacyjna. I pan Trzaskowski jako osoba bardzo wykształcona i co tu ukrywać, no słuchajcie, facet młody, przystojny, do tej funkcji na pewno nadaje się o wiele lepiej jak pan Andrzej Duda, który no jest po prostu bufonem. Jest po prostu bufonem, a po drugie nie mogę stolerować, jak się kompromituje, a powiem inaczej, jak kompromituje nasz kraj na tych wszystkich wystąpieniach politycznych. Myślę, że taki gaf Trzaskowski na pewno by nie popełniał. Słuchajcie, wiele osób się ze mną często nie zgadza, ale popatrzcie się, jak było z Kwaśniewskim. Co by mu nie zarzucać, reprezentował nas z dużą klasą i do tej pory ma multum przyjaciół w sferach politycznych na Zachodzie i taki powinien być prezydent. Dzisiaj rano, yy, bo tak się złożyło, że jak przyjechałem do Polski, przywiozłem towar, który musiałem dzisiaj rano rozładować i jadąc yy, po ten towar, słuchałem radia i yy, tam występował pan Roman Giertych. Kiedyś bardzo nie lubiłem tego człowieka, tej jego opcji politycznej nie znosiłem. Dzisiaj on nabrał, tak jak wino stare, nabrał pewnej klasy, mówi często bardzo mądrze, chociaż dzisiaj właśnie wypowiadał się na temat wyborów, szans kandydatów i tutaj nie do końca mogę się z panem Romanem Giertychem zgodzić, ponieważ on powiedział, że on odda głos na tego, kto, kto będzie miał większe szanse, aby pokonać Dudę. I tu się z nim zgadzam.
Największe nieszczęście na razie, które trzeba zażegnać, to trzeba pożegnać prezydenturę Andrzeja Dudy. Trzeba Dudę odesłać do lamusa historii. To jest najważniejsze. Ale on zaczął porównywać Hołownię do Trzaskowskiego i wyszedł z jakiegoś takiego dziwnego założenia, że to właśnie Hołownia ma szansę w drugiej turze wygrać z Andrzejem Dudą, ponieważ tak zwane centrum zagłosuje na niego, a nie na Trzaskowskiego. Nie bardzo wiem, dlaczego centrum miałoby zagłosować właśnie na Hołownię, który już jest klasycznym, klasycznym prawicowcem z mocnym odchyleniem klerykalnym. Fatalne połączenie, chociaż facet mówi dość ładnie w tych swoich wywiadach. Natomiast połączenie jest fatalne i to źle wróży dla nas. Natomiast nie bardzo rozumiem, dlaczego miałby na, na niego oddać głos, a nie na Trzaskowskiego. Przecież yy, każdy, kto jest mądry, to w pierwszej turze wyborów mogą różnie głosować. No i może się faktycznie tak zdarzyć, że Trzaskowski, wchodząc za późno, yy, nie zdoła przekonać wielu yy, ludzi z, nie wiem, z prawej, czy ze, chociaż no, trudno mówić o lewej stronie, bo przecież Trzaskowski nie jest lewicowcem. Ale można mówić, że tutaj różnie może być, że nie uzyska y, poparcia elektoratu na przykład y, y, lewi, dlaczego, ludowego, no ale z kolei Hołownia też tego elektoratu w pierwszej turze nie uzyska, ponieważ oni mają swojego kandydata na prezydenta. Natomiast w drugiej turze wyborów, obojętnie, który z tych dwóch kandydatów by doszedł do drugiej tury wyborów, to każda osoba w Polsce, czy to z prawicy, czy to z tej skrajnej prawicy, czyli Konfederacji, czy ludowców, czy z lewicy, no i oczywiście z tego centrum, to każda z tych osób, która ma w głowie poukładane i potrafi myśleć, no bo ten tak zwany twardy elektorat, no to on tam nie myśli, on ma klapki na oczach. Natomiast ten otwarty elektorat, który zastanawia się nad tym, na kogo oddać głos, to on w drugiej turze wyborów odda głos na pewno na kandydata, który nie nazywa się Andrzej Duda. Dlaczego? Powtarzam, z dwóch powodów. Po pierwsze, że Andrzej Duda nas kompromituje. Jest po prostu takim troszeczkę politycznym błaznem.
Śmieje się z niego pół Europy. Wierzcie mi naprawdę, śmieje się z niego pół Europy. Czyli nas kompromituje. Z drugiej strony, każda osoba, która jest w stanie się zastanowić racjonalnie nad tym, co robi, powinna sobie zdawać sprawę z tego, że skupienie nadmiaru władzy w jednej w jednych rękach, no tu w tym momencie w rękach Kaczyńskiego, wcale nie powoduje wzrostu zamożności czy dobrobytu społeczeństwa, czy jego bezpieczeństwa, a powoduje, że zaczyna narastać yy, dyktatura tej czy innej formy. I ona będzie potem ewoluowała w sposób yy, no jakby najgorszy, tak jak z, z każdą dyktaturą. Na początku jest to łagodnie, a potem coraz ostrzejsze, coraz ostrzejsze. Dlatego jest takie ważne, żeby jednak żadna opcja nie zdobyła pełni władzy. Jeżeli musi tą władzę częściowo podzielić z opozycją, to mają kaganiec. Tak jak dzisiaj naród polski dał sobie na mordę wsadzić kaganiec w postaci maseczki, głupiej, bzdurnej, niepotrzebnej. Tak samo, jeżeli żadna z opcji nie ma pełni władzy, musi po prostu, no nie może po prostu zdobyć tego dyktatu, ten pełnego dyktatu, a my, słuchajcie, i tak już jesteśmy, wierzcie, państwem policyjnym. I u nas, i trzymają nas, u nas tak naprawdę nie ma wolności, bo to, że ja mogę siąść przed kamerą i powiedzieć to, co myślę, to, to nie jest żadna wolność. To, że ja nie mogę sobie wybudować domu, w którym dach jest okrągły, bo urzędnik mi powie, że nie, on ma mieć dach dwuspadzisty o kąt ten nachylenia trzydzieści stopni, a, a ta ściana... Słuchajcie, to jest, to jest y, y, ograniczenie wolności na twoim własnym te terenie. To, że ty na swoim terenie, w swoim ogródku, ja nie mówię już o lesie, ale w swoim ogródku nie możesz wyciąć drzewa, to jest skandal. To jest ograniczenie totalnej wolności. To, że ty na swoim terenie, w swoim ogrodzie, bez zgody urzędnika nie możesz sobie zrobić basenu, oczka wodnego, to to jest wolność. To, że ty nie możesz wyjść do parku, usiąść z kolegą i spokojnie wypić na przykład piwa, Jesteś grzeczny, spokojny i nie możesz sobie usiąść, wypić piwa. Czy ja nie mogę pójść gdzieś, nie wiem, nad rzekę, chociaż nad Wartą w Poznaniu można, ale w jakieś inne miejsce, z kocykiem, zrobić sobie piknik, wyciągnąć butelki wina. To, to jest wolność? Myślę, że takich przykładów braku wolności, no już pomijam oczywiście coś takiego, że ludzie idą na demonstracje, nie robią nic, co zmuszałoby policję do interwencji. Bo ja rozumiem, idą, łamią znaki drogowe, wywracają samochody, rozbijają szyby. Słuchajcie, dzisiaj słyszałem, jakaś pani jechała gdzieś tam chyba w Warszawie rowerem i miała transparent, coś tam krytykujący, czy tam żądający przywrócenia programu trzeciego, czy zwolnienia dyrektora, coś w tym stylu, tak słyszałem tylko pobieżnie. Zatrzymają policję. Ja się pytam, na jakiej podstawie? To, to jest wolność? Słuchajcie, ja jestem już starym człowiekiem, ale ja coraz częściej dochodzę do wniosku, że większy zakres wolności, większy zakres wolności, bo tam też nie było wolności, ale większy zakres wolności to ja miałem w socjalizmie. Ja myślę, że powinniśmy się obudzić jako naród i naprawdę obudzić i zorientować się, że szykują nam utrój, ustrój, no może nie w stu procentach totalitarny, ale szykują nam złotą, złotą klatkę, w której damy się zamknąć jak barany. Dlatego ja na pewno pójdę, oddam głos. Mam nadzieję, że na pana Trzaskowskiego, bo mimo jakichś tam swoich zastrzeżeń uważam, że jest to świetny kandydat na prezydenta. Jeżeli okazałoby się, że ktoś inny stanie do drugiej tury wyborów, no to oddam głos na tego drugiego człowieka. Ważne jednak, żeby pan Andrzej Duda przestał nas już kompromitować.